Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru. Witam was w grze The Train. Pociąg. E, rosyjska produkcja. Freeware'owa dosyć. No nawet całkiem. E, gdzie jesteśmy sobie w tytułowym pociągu. Buramy się po... Buramy, tak, buramy, tak właśnie powiedziałem. E, po wagonach i mamy jeszcze jakieś retrospekcje, które uzupełniają jakąś historię. Jest jakiś dramat podobno. Wiem, że są jakieś liściki w grze, nie będę ich tłumaczył na bieżąco, ani produkować po angielsku, bo bez sensu. Później po prostu wam dopiszę spolszczenie. Mamy dwa checkpointy, restart resetuje checkpointy. I korzystamy z E i lewego przycisku myszy. Dobrze, zbajerowało mnie to, więc co, proszę Państwa. Zaczynamy? Podobno jest strasznie, trochę. Zobaczymy. Jako że jestem najdzielniejszy z dzielnych. O! Jakaś popijawa była grubsza, z tego co widzę. Zbieramy się z podłogi. Prawidłowo. To jest Rosja i tutaj się pije. Halo. Wow. Jaki śliczny kwiatek. Halo, wypuśćcie mnie stąd. Ba, ba, bam, bam, bam. Co to było? Czy ja mrugam? Ej. Ha. Obejrzyjcie cały ten filmik. <laughs> Dobra, idziemy stąd. O! Jest wódka. Daj łyka. Dawaj! Szmat. Z gazeta. Lesofrano. Woda. Tu jest jakiś X. O! Są jakieś rzeczy i kilka e, przyrządów w tym, tej skrzyni. Dobrze, cieszę się. O! Ale cool. Fajny rysunek. Cool! U nas w polskim P K P, w polskim P K P, dokładnie tak. Wow, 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 wow. Przepraszamy za turbulencję. Proszę się nie, nie przejmować. Wszystko będzie dobrze. W P K P nie ma chyba radia, nie? Czy jest? Nie wiem. Co? Drzwi są zablokowane przez łańcuch? Ugh. Muszę coś znaleźć. To jest łatwe, muszę się wrócić do tej skrzynki, tak? Ma to sens? Ma to sens. Wiedziałem. Ciekawe, czy jeszcze gra muzyczka. Halo, graj. Szmat. Tu nie! Tu się buje.
Pep, pep. O, lockpick, I can use it. Mogę użyć tego właśnie przyrządu do otwierania zamków. Tak jakbym się wkradał? Jestem złodziejem? Teh, to było łatwe. Muszę być dobry w tym. Bez klucza, tylko takimi dwoma drucikami otwierać. Wow, ho, ho. Nie wydaje mi się. Zrobiło się jasno, tam zrobiła się mgła. <gasps> Może jestem martwy i jadę do nieba. Cool. Wow, ciary mnie przeszły. Oh. Co? Babuszka. O, piłka. Biorę ją ze sobą. <gasps> What the fuck? Halo. Halo? O, tu jest piłka. Nie mogę jej podnieść. Nie mogę wejść do szafy. Mamućka. Mamućka. Rowerek. Ławełek. Klocki. Bez literek. Jaka zajebista! Mysz? Małpa? Krzesło. Tu jest jakiś miś na dole. Jest piłka druga. Chcę drugą piłkę. Myślę. O, tu jest papućka i synućka. Są książeczki, ładnie są, wszystko. Jest kubek. Jest mamućka i córućka. Jest lampeczka. Um... Tak, to było bardzo ładne to, co teraz powiedziałem. Znaczy, przeczytałem. Bardzo ładne. Nic nie może się porównywać z miłością matki i ojca. Mamućki i tatućki. <laughs> Ładza. Um, sam przyszedłem. Dobrze. Idziemy dalej. Wow. Czy to było? Czy tego nie było? Co? Dobra, idę stąd. Nie chcę, nie. O! Tu jest krzyżyk. Otwórz się, sezamie. O. Chuj chodzi z tym idzie. Co to? Tam jest duch, zamykam oczy i nie patrzę się. Zniknij. Kurwa mać. A mogę się pobujać na tobie? Dobra, nie zwracaj na mnie uwagi, ja sobie przejdę tylko z boku. A!
Chuj ci w dupę. Teraz sam się będę bujał na koniku, a ty możesz tylko patrzeć i płakać dalej. Szmat. Pierdolę dzieci. Kto to wymyślił? Wow! Mogłabyś zniknąć już? Dobra, zamknę oczy i przejdę obok ciebie. Nie trafiłem w drzwi. Wiedziałem. A! Fuck! Dlaczego nie chcesz mnie przepuścić? Zjebałem. Proszę państwa. O, dobra, to wiem, gdzie jestem. No, weź zdradź mi. O. O! Naprawiłem coś. Wow. Halo. Co się stało? <gasps> Jest ta dziwna mysz. Szkoda, że nie mogę podnosić tutaj różnych rzeczy. Się nimi bawić na przykład. O, nie ma jej. Hit. Wow. Powinien się trzymać od nich z daleka? Dobra, tak zrobię. Wow. <gasps> Odsuń się ode mnie. Wow, ale krzywe. Uciekaj stąd! Wypierdalać! Kur... O. Zamknąć drzwi lepiej? Dobrze. A jak? Mm, jak? Jak je zamknąć? Coś jest? <gasps> What the fuck? What the fuck? Zamknij oczy, nie patrz na nie! To jak mam zablokować te drzwi? Fuck. Szafo? O, gitara. Wow. Um, erotyczne opowieści Baby Jagi. Ja nie wiem, czy ja chcę zagłębiać się w ten temat. <gasps> Jesteś śliczny. Kimkolwiek jesteś. Um... Okej, to było smutne. Dobra, wiesz co? Pornografio, idziesz ze mną. Halo. Ej, nie idę dalej bez książki, tak? No, wypuść mnie.
Myślałem, że to dzieci tu idą. No halo, chcę iść dalej! O, mogę iść dalej. Wow! O! Haha! Mam książkę ze sobą we wspomnieniu, ale hit. Nie rycz! O, dwa tysiące pierwszy rok. Man. Albo maj. Nie znam się na tym rosyjskim alfabecie. O, klatka schodowa. Jakiegoś bloku, wiska. Hehe, cool. O, mam cały czas ze sobą książkę. <gasps> Ludzie! Halo? E, czy mógłby pan poświęcić chwilę do zainteresowania książką o Jezusie Chrystusie Zbawicielu? Halo, ej, zwróć na mnie uwagę. Dawaj, halo, ej, bum. Bam! Biblia, szmato! Uuu, cześć, a ty może masz chwilę, żeby poświęcić ją mi? Dam ci książkę. Stul pysk! Ej, ej, ja ci, no, ja ci poczytam, masz. Wejdę ci na kolana i ej. Się buję. A wy co? Wow! Wow! O! What the fuck? Dziwne. Co ty kurwa jesteś? To koszmary, fantazje, nie mogę na nie patrzeć, nie istnieją. Co? A! Fuck! Wypierdalaj! A, ba, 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 bam! Shit, nie wiem gdzie idę. Gdzie jestem? Wypierdalać! O, idę gdzieś. Idę sobie, idę. Ej. Nie mogę. Wow, wow, wow. A! A! No weź się! Aj! Chuj wam w dupę! I bardzo du... du I co, zjedli mnie? Manekiny?
Idą. Szmaty. O! Zajebałem jednemu. Bam! Bam! Ba, ba, bam, bam! Chodź tu. Ba, ba, bam! O! Bam. Bam! Kurwa, jak się was pozbyć, szmaty? Jest jeszcze jeden. Bam, bam, bam! Pierdolę. I dobrze, giń, kurwa! Szkoda, że... O, mogę go podnieść. O, idziesz ze mną, będziesz moim nowym przyjacielem. Zapomnimy wszystkie niesmaki, które mieliśmy przed tym zdarzeniem. Teraz będziemy razem ze sobą. O, jakiś labirynt. A wy co? Z drogi. Wow! Oto ja, ćwir. Rozwiązuję zagadki, nawet nie wiedząc, że są zagadki. Teh. No, chociaż tyle, że nie ma już więcej dzieci. Wow, kto tu wiesza pranie? Woohoo! Bomba! To jest Rosja i tu się pije. <laughs> Mówiłem. O! Menel gra na gitarze, ale hit. Posłuchajmy sobie tego. Świetnie pan gra. To jedyne drobne, jakie posiadam. Awantura jakaś. Idę, mamućka, tatućka. Już ci pomagam. Bom, bom, bom! Chcecie bić? Bam, bam.
Чё? А ну пиздуй отсюда, пока ноги целы.
Sam masz na pizdu. Wszy. Okej. Chyba był silniejszy. Jeśli ona teraz nie da mi dupy za to, że ją uratowałem, to nie gadam z nią więcej. O! O! Tak się wyrywa dupeczki. <laughs> Tańczmy tak jak oni. O! Strings! Stringi! Monobam! Mum, bim, bim, bim. <laughs> Jest dupencja. Patrz, jak oni tańczą w tle. <laughs> Jest petarda. Eee, coś tam. Nie wiem, co tam było napisane.
Będzie, że... O! Jest romantyzm. Ej, pokaż cycka. Chociaż, no pokaż. Jednego, no. Ja ci pokażę swoje, jak ty mi pokażesz. Uuu. Czemu na mnie chuchasz, babo?